Dzień dobry. Jesteśmy już w drugim odcinku. Już. <laughs> Już w drugim odcinku serii y, Starowiejskie Przygody. Gramy na mapie Starowieś. Kto by się spodziewał. No i w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że w końcu użyję tego Zetora, bo sześćdziesiątka nie da rady. Nie wiem czemu, ale nie da rady. No i będziemy prasować. Prasować Sipmą. Nie będziemy dzisiaj kosić drugiego pola z pszenicą, tylko właśnie użyjemy dzisiaj kosiarki. E, kosiarki! Presy! Presy kostkującej użyjemy, może jeszcze ewentualnie yy, ewentualnie może jeszcze zbierzemy te kostki. Wyjadę tutaj. Tutaj też mam taki wjazd zrobiony, jak widzicie. Widzicie. Właśnie szyba otwarta, dobra, bo bym się tu ugotował, przecież lato jest. Wyjeżdżamy na pole. Taki zestaw dzisiaj. W dzisiejszym odcinku. I dobra, no teraz od którego, jak tutaj zacząć dobrze? Może najpierw tutaj w poprzek zrobimy. Czekajcie, muszę tutaj wszystko teraz uszykować. Dobra. Zmieniamy tutaj. Tutaj otwieramy. Podajnik to tam niepotrzebny. Ale tak sobie wziąłem, jakby kiedyś może. Opuszczamy. No i gotowe. Gotowe do roboty. Tutaj otworzymy. Sznurek jest. To jedziemy. Poszła maszyna w ruch. Ej, co tak ciężko? Dobra, nie, ciężko ruszyć, ale później już jedzie, dobra. To jest... Ej, ej, co jest? Ej, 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 ej. Co jest? Czemu nie zbiera tej słomy? Oj. Oj, oj, oj. Coś zrobiłem nie tak? Ej. Czemu on na wysokich w ogóle obrotach? O, o teraz zbiera. Dziwne. Dobra. Już się wystraszyłem, że coś jest nie tak. Okej, dobra. No to troszkę to.
Jedziemy. Snopkujemy w dzisiejszym odcinku. Oj! Dobra, tam jest omijak. W ogóle wyszedł jakiś, jakiś snopek? Nie. U nas się mówi snopek. Nie wiem jak u was. My na te kostki, albo kostki, albo snopki właśnie. Ja przeważnie snopki. Dobra, jakoś tutaj to trzeba ładnie się ułożyć i jedziemy. O, już wypadła pierwsza kostka. Ładna. Tutaj już druga nawet. Troszkę gubi. Widły mogą sobie kupić, żeby później zgarniać. A to już dobra. No więc w poprzednim odcinku było koszenie jęczmienia, no to teraz robimy z jęczmienia skoszonego, który na polu został, kostki. Może tak będę mówił, bo to takie bardziej uniwersalne jest. Ale pięknie piszczy ta prasa, tak jak powinna. A nie jakieś... No te stare dźwięki prasy z poprzednich farmingów też tutaj słyszę, ale... Ale jeszcze dodatkowo ona tak świszczy, piszczy. Szczególnie jak się wyjdzie. Można raz po raz to usłyszeć. A teraz tutaj wycelować w ten rządek. Dobra, wzięła, okej. I prostujemy. Dobra, bierze. Wzięła przynętę. Ej, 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 bo znowu schodzi mi tu. Nie lubię z wnętrza prasować, no ale chcę, żeby to było troszkę realne, a nie tak. No, troszkę raz po raz będę, będzie taka perspektywa, żebym tutaj też ja zobaczył, no i wy, jak to wszystko idzie, ale ogólnie chcę z kabiny to robić. Tu kabel, jak on tu idzie? No jak tutaj? Okej, zbliżamy się do końca. Hop. Trochę tutaj w płot, ale to na spokojnie. Są kochy. To też nawet. A. O. Dobra. Chwilkę. I tak sklep jest niedaleko. A co tam? Wziąłem sobie widły. Czemu nie? Kurczę, nie ten klawisz.
Żeby troszkę pozgarniać ten sam. A w ogóle mi już Zetor nawet zgasł. Już mu się znudziło. Ale rzucimy tutaj. Chwilę. Gdzie to do... O. Ale jak to... Mm. Nigdy nie umiałem ich obsługiwać. Jeszcze raz. Ej, to już chyba... Nie, dobra, nie, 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 nie. No może się kiedyś przydadzą. Czekajcie, czekajcie, bo to... Jednak sześćdziesiątka musi być dzisiaj użyta, bo ten... No ciężko będzie to sprasować. Szczególnie ten rządek, co teraz tak zepsują. Przynajmniej coś się będzie działo jeszcze w odcinku. Ja to taką szybką akcyjkę tylko zrobimy. Przynajmniej przetestuję zgrabiarkę. Cofaj, a nie jedziesz do przodu. I fajnie. Ej, czekajcie, tutaj sobie zrobię miniaturkę, fajna będzie. Kurczę, akurat się pojawił to. O. Pięknie. Nie fajne, tylko piękne. Dobra. Podłączamy wałek. Hydrauliki oczywiście nie ma. Dobra, jedziemy. Gdzie to było? Dobra. Chwilę. Jakby to zrobić, żeby to... Dobra. Jedziemy. Byle równo dosyć było. O, od razu lepiej. Nawet ma animację. <laughs> No fajnie. Dobra, cały ten rządek przerobimy. W sensie dotąd tu, o. Bo tutaj się kończy to. A tutaj to już była przerwa. Okej. Jeszcze tamten. To zrobimy. To zrobimy. Żeby tutaj... O, złapię jeszcze inne. Chwila. Chwila, chwila. Do tyłu troszkę. I do przodu. Nigdy nie umiałem tego używać tej zgrabiarki. Nie, nie tylko tej, ale ogólnie. No jeszcze raz. Dobra, już wiem, jak to zrobię. Cofnij. Kombinuję, kurczę. No musi to być jakoś ładnie. Bo później jak, jakie takie coś sprasować?
Zaraz będziemy prasować spokojnie, tylko ja tutaj muszę ogarnąć. Przynajmniej się nauczę troszkę, jak działa zgrabiarka. Przyda mi się ta wiedza. No, przeważnie to taką gwiazdówką robiłem. Famaro. No. A tutaj taka przyjdzie. W sensie to też jest gwiazdówka, nie, ale... Przecież nie wiem, czy to się tak... No, chodzi mi... Wiecie, o co mi chodzi. Chodzi o... O, to mnie. O to mi chodzi. Taką robiłem, a teraz mam taką, to troszkę inaczej, ale... Dobra. Już tam nic z tymi widłami nie będę robił, bo... Znowu będę musiał sześćdziesiątką ze zgrabiarką latać. Kto to widział? Na pewno. No dobra, szybko teraz schować. Już, już jedziemy w końcu prasować, bo temat odcinka właściwie to jest, a <laughs> ja tu sześćdziesiątką nie wiadomo co robię, w ogóle te drzwi się zlały. Nie. No i nagrywanie się oczywiście wyłączyło. Nie wiem, na czym skończyłem, ale sześćdziesiątkę zaparkowałem tam, gdzie Zetor, a Zetor będzie stał teraz tam, gdzie była sześćdziesiątka ostatnio zaparkowana. Dobra. A to, to już nie będę spał. Wiesz to. No, mamy zgrabione. To sobie ten rządek właściwie pojedziemy. Czyli włączę. A, bo tam... Oj, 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 no tam są małe kamienie takie. Poruszyłem jakiś kamień. No. Ej, znowu. Nie. O, teraz działa. A, bo miałem podniesioną, dobra, <laughs> nieważne. I tak tego nie zbierze wszystkiego, widzę, ale... Dobra, już nie. Więc idziemy najpierw... Teraz jedziemy z tej strony. To już taki rzadki ten rządek, bo tutaj kto pamięta, to pamięta. No, no tam było więcej słomy, a tutaj było mniej. Tam jeszcze tą kosiarką później jechaliśmy. Sześćdziesiątką? Sześćdziesiątką. O kurczę, jeszcze mi... Troszkę mi wzięło tego. Zgrabionego, yy, przetrząśniętej trawy tutaj.
Dobra, teraz jedziemy tutaj. Opuszczamy. Chociaż to... No, ja nie powinienem tak opuszczać, bo to się ręcznie robi, ale... No. Jedziemy. No wjeżdżać muszę z takiej perspektywy, bo no, najgorzej się ustawić, a później to już spokojnie. Co chwilę trzeba patrzeć, czy nam tu nie ucieka gdzieś. O, tak jak teraz mi troszkę tutaj na bok poszło. No, tak sobie patrzę, że tutaj to koło prawe musi iść tak obok rządka, to będzie dobrze. Więc tak jedźmy. Teraz tak. I tak. Zobaczcie, jaki normalnie master chef. <laughs> Yy, żadnego omijaka chyba nie ma. No proszę. Trochę już snopów jest. Miałem mówić kostek, ale no z przyzwyczajenia. Dobra, mamy podniesioną. Ciemno. Te dwa co tak koło siebie? Nie, no to dobra, nie, nieważne. Nie. Gdzie tutaj wjeźdź? Tutaj wjedziemy sobie. Opuszczaj. I tak. Teraz znowu. O, tutaj nie weźmie. O, troszkę tam nie wzięło. Nie mogę tam patrzeć, bo muszę też patrzeć tu, no. Ale na coś, na coś idzie. Dobra. Nie, fajnie mi się tutaj gra. Ogólnie. Klimatycznie tutaj i w ogóle. Milutko. <laughs> Dobra. O! Jest to piszczenie prasy, tak. O to chodzi. Raz po raz nam zapiszczy ładnie. Teraz równo dosyć jedziemy. Wydawało się, że te rządki są równe wczoraj. E, wczoraj. No w tym odcinku ostatnim, czyli w tym pierwszym, <laughs> bo teraz jest drugi odcinek. No, wydawało się, że te rządki równe, a jak się tutaj presuje, no to jak widać, no, bardzo równe to one nie były. No to wiadomo. Mam opuszczone? Mam. No to jedź.
Nie. Dobra. Okej. Właśnie ten zoom. Jeszcze tutaj za bardzo go nie będę używał, bo się tutaj gdzieś wywalę jeszcze. Dobra, bierzemy słomę. Bierzemy. Zobaczcie, nawet nie patrzyłem, a wzięło. Tam, ej. Czemu tam słomę wywaliło? Kostka się rozpruła, czy co? <laughs> Ej. Nie, może to jak zawracałem tutaj bizonem? No. No i źle. Dach otwarty, a nawet nie zauważyłem przy tym. Chciałem właśnie otworzyć dach, a tak patrzyłem otwarty. No, co się stało? A, był otwarty, ale zapomniałem. Dobra, wezmę... A! Widzieliście tego laga? Na nagraniu tak... Na nagraniu jest niwelacja lagów, więc tego nie będzie widać, ale... Naprawdę, ej. siedem F P S ów było przez chwilę. A może i będziecie to widzieć, nie wiem. No nie aż tak może jak ja, ale na pewno będzie... Raczej coś tam odczujecie. Troszkę w tym momencie, co przed chwilą było. Jak to oglądaliście. Tutaj to sprzątnę też. Żeby było. I to. Dobra. Zaraz sobie weźmiemy te rządki. Tylko jeszcze tutaj. Tutaj co jest to, to wszystkie takie drobne posprzątam. Dobra. Bo tutaj się kostek zaczęło robić dookoła. Trzeba uciekać. No, wjedziemy tu. Okej. Okay. Przyjemność przyjemnością, ale... O. Autozapis właśnie.
Jakby co, no wiadomo. Różnie było. I teraz pomyślicie, po co on robi kostki. Jak się ciężko je zbiera, a świniom i kurom chyba się nie... No, ale świniom można dać belę na pościółkę. No ale pomyślałem, że będzie bardziej polsko, jeżeli weźmiemy sobie taką klasyczną s-, e, kostkownicę i sobie nią popracujemy, kurczę, no. Idź. No więc... A co do zbierania tych kostek, no to... No, jakoś się przeżyje. A na drugim polu już chyba zrobię jednak belę, myślę, ale zobaczymy. Dobra, i teraz ostatni rządek na dzisiaj. Ja wiem, do czego mi się te widły teraz przydadzą. Już ptaki latają. Ym, wiem, do czego mi się teraz przydadzą te widły. Jednak... Jednak jeszcze tutaj przy tej akcji i jeszcze dzisiaj ym, widły mi się przydadzą. Zobaczycie w jakim celu. Oczywiście do prasowania, nie? Ale w jakim sensie zobaczycie za chwilkę. Dobra. Na razie wygasimy. Znowu nagranie ucięło, no niestety tak to jest. W sensie no dziesięć minut można nagrywać. Nie? Jeden plik. Dobra. Tak czy inaczej, mam już widły. Bo nie wiem, czy to się nagrało, czy nie, bo nie patrzę tam, czy to się nagrało, czy nie. Zbyt często. Widzę, bo tutaj mam. No, nie wytłumaczę tego, myślę, bo to u was to inaczej wygląda też. Dobra, i patrzcie teraz, patrzcie teraz, co, co zrobię. Normalnie. Ech. Dobra. Syp. Wyrzuć. O. I teraz normalnie wchodzimy. Cofamy. Podjeżdżamy i proszę. A właściwie to ona może nawet chodzić. I tylko jej będziemy przynosić. Bo jeszcze by coś zjadła. Presa. No to trzeba jej coś przynieść. Zebrało to?
O, to jest dużo tych kawałków. Ej, nie zbiera. Czemu nie zbierasz? Aha. Nie wiem. Tutaj. No nie, no. Czemu mi wyleciało z ręki, jak ja nic nie zrobiłem? Nie, nie umiem tym, nie umiem tego obsługiwać, ale... O, tak ładnie teraz złapałem. Już mi wyleciało coś? Co? No, tutaj nic nie, nie leży jeszcze gdzieś na ziemi. Gdzie one są? Tutaj. Dobra. No, jeszcze jeden taki przejazd z tymi widłami. I tym. Dobra. Naładowałem jeszcze tutaj widziałem, że na końcu, o właśnie takie większe troszkę. O, tutaj. To to też sobie wezmę już presą. No, na coś tam się te widły zawsze przydadzą. Jak nie, matura. Chociaż one nie zbierają snopków z tego co wiem. No tak to by było spoko. Może jakoś zbierają, nie wiem. Dobra, to w tym odcinku tyle. Ja zjeżdżam na bazę. Tylko snopki jeszcze te tutaj wyciągnę, jak to się robiło. Da się to? No chyba się da, ej. Chwilę. Ten tu? Usuń nadmiar snopków, coś takiego jest? Rozładuj prasę. A, a, a. A, jeszcze trzy dodatkowo mam. Dobrze. Dobra. To tyle by było. Ja zamykam. No. Przepraszam. Ja zamykam prasę do pozycji transportowej. Łe, tutaj już mam podniesione. Już wałek odpinam. I zjeżdżam. Zjeżdżam na gospodarkę. Odpocząć po prasowaniu. Was zapraszam do pierwszego odcinka. Jeżeli nie zapomnę, to będzie link w opisie. Ale raczej zapomnę. <laughs> Ale to sobie wejdźcie na kanał i tam będzie. Jakby ktoś chciał. Tak więc no. Do następnego odcinka. Żegnam. Ej, tutaj wideo jeszcze. Chwilkę. To jeszcze zrobimy na koniec. O.
Brzydko to wygląda. Weź to wy. Pa.